Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy dzisiaj do drużyny, która jest na fali, która na pewno się bardzo dobrze czuła pod względem psychicznym, bo wiadomo, że takiej serii na pewno sami się tutaj nie spodziewaliście się, że tak to będzie wyglądało po tylu spotkaniach. No cóż, no, szczęście sprzyjało drużynie, która zakończyła to zwycięstwem. Myślę, że wynik ani jedna, ani druga drużyna nie stworzyła jakichś super stuprocentowych sytuacji, może poza naszą w pierwszej połowie, kiedy Panka nie wykorzystał sam na sam. No co, no ciężko powiedzieć coś po takim meczu, ciężko mi nawet zanalizować tutaj tą bramkę, no jeśli się traci to w doliczonym czasie gry, mając w tej drugiej połowie naprawdę sporą przewagę. Wydaje mi się, że były momenty, że gospodarze już czekali na końcowy gwizdek, a tu niestety stało się jak się stało. Przegraliśmy, także przykre, ale no niestety trzeba złożyć gratulacje gospodarzom, bo zgarnęli sobie dzisiaj 3 punkty.